Co jakiś czas nasz kanał nawiedzają przeciwnicy z takiej czy z innej strony i nasycają go komentarzami. Niezależnie od tego, czego dotyczy program, nasycają go oczywiście komentarzami sprowadzającymi wszystko do Rosji. Pytanie, czy zdają sobie sprawę, jakiego rodzaju postawy w ten sposób upowszechniają.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Proszę Państwa, to, że wydarzenia w naszym regionie, także w naszym kraju, bardzo często odnosimy do tego mianownika rosyjskiego, nie jest niczym nowym. Czasami ma to zresztą racjonalne uzasadnienie, bo przecież jak popatrzymy sobie na polsko-rosyjską historię, no jest ona dość bogata w wydarzenia, niekoniecznie zresztą wydarzenia pozytywne, dlatego to często jednak znajduje oddźwięk w naszej przestrzeni publicznej. Niemniej jednak od przynajmniej dziesięciu lat, a właściwie pewnie i od większej liczby lat, gdybyśmy popatrzyli bardziej wstecz, no coraz więcej tych wydarzeń w ten sposób interpretujemy. To znaczy, jeżeli się zastanawiamy, czy jakaś postawa, czy jakieś zdarzenie, czy jakiś pogląd jest dobry, czy zły, no to szukamy sobie tego, czy on jest w jakiś sposób rosyjski, wtedy już wiemy, że jest zły. To oczywiście ogranicza nasze zdolności intelektualne, bo przyzwyczajamy się do takiego prostego, czarno-białego obrazu świata, ale służy jednak pewnym celom, tylko że pytanie, czy właśnie ci ludzie, którzy to robią, zdają sobie sprawę z tego, że tak naprawdę szkodzą nie tylko swoim przeciwnikom, ale także samym sobie. Ta nowa faza wojny na Ukrainie, czyli luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, spowodowała, że coraz bardziej i coraz częściej widzimy ten rosyjski ślad, już nie tylko w regionie, w Polsce, w krajach bałtyckich, w Europie Środkowo-Wschodniej, tam gdzie właśnie ma to racjonalne uzasadnienie, ale też na całym świecie. Zobaczcie Państwo, że nawet jak się coś wydarzy w Meksyku, nawet jak się coś wydarzy gdzieś tam w głębokiej Azji czy w Afryce, to w naszej publicystyce komentowane jest to właśnie przez ten pryzmat. Albo tam gdzieś był jakiś Rosjanin, albo tam gdzieś walczą Wagnerowcy, albo gdzieś tam prezydent tego kraju spotkał się z prezydentem Putinem.
Nie dostrzegamy całej złożoności rzeczywistości właśnie dlatego, że widzimy ten rosyjski mianownik. I właśnie to robią ludzie, których niezmiennie tutaj zapraszamy, bo absolutnie nie będziemy nikogo wypraszać i nikomu zabraniać się wypowiedzieć, jeżeli będzie robił to kulturalnie. Ale to właśnie robią ci ludzie, którzy komentują kolejne nasze materiały, próbując znaleźć w tym jakiś prorosyjski przyczynek. Ja już widziałem takie komentarze pod materiałami o Afryce, pod materiałami <laughs> nawet o Ekwadorze, a nawet coraz częściej próbuje się już to znaleźć tam, gdzie kompletnie tego rosyjskiego śladu nie ma, bo przecież robiliśmy dla Państwa programy nawet o takim kraju jak Gabon, prawda? Niemniej jednak ludzie, którzy się już przyzwyczaili do tego prymitywnego postrzegania świata, oni naprawdę chcą wszędzie widzieć tą rosyjskość i w ten sposób wszystkie zdarzenia sobie na świecie będą tłumaczyć. I to jest jeszcze kolejne pytanie, które pewnie będziemy może rozstrzygać przy innego rodzaju okazjach. Czy to rzeczywiście ten cały świat jest prorosyjski, czy może po prostu nasza perspektywa, zwłaszcza perspektywa establishmentu upowszechniana w polskim społeczeństwie, jest zaburzona. No bo może to jest tak, że te kraje po prostu kierują się własnym interesem i to, czy to jest akurat prorosyjskie, czy antyrosyjskie, ich niewiele interesuje. No to znaczy, że są na wyższym poziomie świadomości niż my, którzy wszystko sobie ograniczamy właśnie do tego mianownika. Oczywiście ludzie, którzy próbują atakować czy nas, czy was w ten sposób, próbują tak naprawdę wam zabronić takiego niezależnego myślenia. Oni próbują was właśnie sprowadzić do tego mianownika prorosyjski po to, żeby was stygmatyzować i żeby odebrać wam głos w debacie publicznej. Ale zobaczcie, jaki jest efekt. Bo to nie my, ani nie wy, tylko właśnie ci, którzy przychodzą i ciągle próbują nas męczyć tym wypowiadaniem tego ciągłego oskarżenia, że coś, co mówimy, jest prorosyjskie, albo coś padło też w rosyjskich mediach, albo że przecież ten, którego omawiacie, to tam się spotkał z jakimś Rosjaninem, to oni upowszechniają to, co w tytule. Rusocentryzm. Tak, nasi drodzy przeciwnicy, to wy w dużej mierze odpowiadacie za to, że ta Rosja jest taka ważna. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy tomograf. Ja zapraszam Państwa do polubiania nas w innych mediach społecznościowych, zapraszam do subskrybowania naszego kanału i na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze.